Wyścigu piątym Tomasz Gollob kontra Damian Baliński i Krzysztof Kasprzak. Uzupełnia skład wyścigu Jesper Monberg, reprezentant Danii. Gollob na pierwszym polu startowym. Tutaj niezwykle ciekawa jest ta konfrontacja przede wszystkim reprezentantów Polski ścigających się w dzisiejszych zawodach w kontekście turnieju półfinałowego drużynowy Puchar Świata. Tomasz Gollob spogląda, gdzie kolega z zespołu widzi, że Monberg dopiero na czwartej pozycji. Pewnie teraz Gollob rozpędzi swój motocykl, będzie uciekał, chociaż mocno naciskany przez Damiana Balińskiego. Baliński tuż, tuż przy najlepszym zawodniku gorzowskiej Stali. Gollob za nim Baliński, trzeci jedzie Krzysztof Kasprzak. No i chyba tutaj na więcej jak na remis nie mogą liczyć oba zespoły. Może jeszcze Damian zdoła wyprzedzić Tomasza Golloba. Ten jednak kontroluje przebieg wydarzeń na torze. Spogląda co chwilę na swojego rywala kątem oka, to z lewej, to z prawej strony. Teraz uzyskał większą przewagę. No i prawdopodobnie bez większego trudu zainkasuje drugie indywidualne zwycięstwo w dzisiejszych zawodach. No i na